A więc tak, mamy drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mamy kolejny plac zabaw. Jestem w Kwidzynie. Jest godzina czwarta dwadzieścia, a my zaczynamy naszą zabawę. Jestem tu od siedmiu minut i już wzbogaciłem budżet o dwa osiemdziesiąt. Dokładam jedenaście groszy, ale zobaczcie na to. Ładny sygnał, czyżby złotóweczka? No tak, nie pomyliłem się, jest zetka. Powiem wam, że place zabaw są dla tych, którzy się nudzą na polach. Tutaj jak piętnaście sekund nie masz sygnału, to znaczy, że nie żyjesz albo nie włączyłeś wykrywacza. Zobaczcie. Znów pełno kapsli, gwoździ i kolejne groszaki, także mam już przeszło cztery czterdzieści. Na tę chwilę pięć osiemdziesiąt i takie tam farfosla. Jestem tu od piętnastu minut. Niniejszym przekroczyłem osiem złotych. Mam taką refleksję, że pewnej części społeczeństwa bardziej przeszkadza człowiek, który zbiera te śmieci, kapsle i monety, niż ten, który tutaj śmieci. A więc wiecie, to, że jeden dorosły przyjdzie i chleje tu piwsko na placu zabaw, to jest ok. Ale że drugi przyjdzie i pozbiera to wszystko, to już jest nie ok. No to mam już przeszło dziewięć złotych, ale mam piękny sygnał. Powiedzcie, że to będą dwa złote. Oczywiście, że będą to dwa złote. A więc pęka jedenaście złotych, a jestem tu od dwudziestu pięciu minut. Zerknijcie na tę sytuację. Plac zabaw. Ktoś przyłazi. Chleje wódkę. To jest roztłuczona butelka po rajskiej. Naprawdę? Poważnie? Od razu mi się mizantropia włącza, jak to widzę. Ja pierdzielę. Po prostu nie ogarniam tego. No patologia przez duże P. Jak można? Widzicie tą sytuację? Siedzi taki osioł, patrzy, jak się dzieci bawią i chleje. Ja tego nie ogarniam. Oczywiście zaraz się włączy komentarz, że ja pouczam. Tak, oczywiście pouczam. Jeżeli ktoś broni takich sytuacji, no to faktycznie niech przestanie oglądać moje filmy. Jak można bronić takiej sytuacji, gdzie przychodzisz na plac zabaw i widzisz takie rzeczy? Zwierzęta tego tutaj nie zostawiają. To, co mogłem, to wyzbierałem, żeby sobie nie poranić rąk. Wrzucam tam, gdzie trzeba. A tych wszystkich, którzy mnie hejtują, pozdrawiam serdecznie środkowym palcem, bo naprawdę Wynika z tego, że tego typu ludzie przyłażą i chleją na placach zabaw, a później piszą mi komentarze. Dokładam jakieś groszaki, a więc ma przeszło jedenaście złotych. I to jest film o kulturze i sztuce. Jak się widzi taką sztukę, to trudno zachować kulturę. No spójrzcie. Kto tu wypoczywał? Odpowiedzcie sobie sami. Miliardy kapsli, roztłuczona butelka, kolejna proszę. Wow, piękne. Ktoś sobie pędzlował słonecznik. No wspaniale jest po prostu. Oj, czepiasz się, Dario, czepiasz, prawda? Przecież to jest normalne. Tak się wypoczywa wszędzie, wszyscy tak robią. Także byłem tu jakieś pół godziny, słuchajcie, wpada taka spinka do włosów, kapsel po wódeczce, dzyndzel od zamka, a ja lecę na drugi plac zabaw. Na drugim placu melduję się o piątej zero dziewięć i zobaczymy, ile tutaj wpadnie. Ja rozumiem syf na placach zabaw, ale to przechodzi ludzkie pojęcie. Jestem tu od pięciu minut, zobaczcie, skąd oni ten piasek tu nas wozili. Pełno gwoździ na placu zabaw. Rozumiem, że wysypywanie piasku na plac zabaw w zamyśle miało przynieść bezpieczeństwo. Otóż gdybym mieszkał na ulicy Granicznej w Kwidzynie, bałbym się wypuścić moje dziecko, a na pewno obserwowałbym je bacznie, czy nie grzebie w piasku. Mam nadzieję, że tego tipsa nie zgubiła jakaś matka, która opiekowała się dzieckiem. Patrzcie, kolejna porcja. Jestem niemile zaskoczony tym placem. Forsy prawie wcale, ale śmieci, a jakże, od groma. Mocno zaśniedziała złotówka wpada, więc mam już przeszło dwanaście złotych. I posłuchajcie tej kakofonii. Wiem jedno, że ekipa Mustafy Golda i mister Lony razem wzięci nie usłyszał tyle sygnałów w ciągu miesiąca na polu niż ja piętnaście minut na tym placu. No i widzicie, jeden plac odda dwanaście złotych, drugi odda zaledwie dwa złote, no ale jakoś tam się to kręci. czternaście złotych będzie około, jak do tej pory. Ten plac nie jest na moje nerwy, za dużo tutaj śmieci. Musiałem tu spędzić ze dwie godziny, żeby to wysprzątać. A więc lecę na trzeci dzisiaj plac. Trzeci niewielki plac zabaw, znajdujący się na tyłach Urzędu Miasta w Kwidzynie. Spójrzmy, co tutaj nagubili. Oho, witają nas jakieś groszaki. Pewnie dziesięć dwadzieścia groszy. Nie było to dziesięć dwadzieścia groszy, ale dwie zrywki naraz. Ale nic straconego, bo tuż pod bujaczką wpada pięć ziko. Ależ ta bujaczka mi się podoba. Spójrzcie ze mną. <laughs> Druga piątka. Masakra. Także mam już dwadzieścia cztery złote. Plac placowi nierówny, ale jak widzicie, wszystkie place łączy ilość śmieci, która jest jak dla mnie masakryczna. Zerknijcie, jakieś dziecko wystrugało piękną instalację artystyczną. Kwiatki i liście.
Fajnie to wygląda. I jeszcze jedna dostawa soczystych śmieciuchów. Dobra, skończyłem ten plac. Mamy punkt szóstą, a ja już mam na koncie jakieś dwadzieścia pięć złotych. Właśnie dowiedziałem się w radiu, że dzisiaj mamy dzień bez krawata, dzień leśnika, dzień macochy i dzień sąsiada. <laughs> A my tymczasem lecimy na czwarty dzisiaj plac zabaw. Zobaczymy, jaki to będzie dzień. Hej, dzieciaki, przestańcie przynosić te gwoździe i śruby z domu na te place zabaw. Nie wiem, ja może się czepiam faktycznie, ale mnie to przeraża osobiście. Zobaczcie, pełno kapsli, przecież to są place zabaw nadal. Czy to jest naprawdę normalne, że przychodzić z dzieckiem, żłopiesz piwsko i wyrzucasz kapsle jeszcze za siebie? Nie wiem, może tak ma być. Ja się nie znam. Wyciągając tak kolejne porcje śmieci, myślę sobie, że jako społeczeństwo nieucywilizowa-, nieucywiliz-, jesteśmy jeszcze niecywilizowani. Jakaś płytka drukowana. Dobra, będę stąd zmykał, słuchajcie, nie ma sensu kupować kredensu. Jak się pewnie domyślacie, ostatni plac zabaw się zakręciłem i drugi raz wjechałem na ten sam plac zabaw. <laughs> Stary dureń. Straciłem orientację w terenie, a jak kaczka traci orientację, to nurkuje dupą. Spójrzmy, czy wpadnie chociaż złotówka. W tym placu to byłby wypas. Zobaczcie, kupa gwoździ, dwadzieścia jeden groszy i to wszystko. A ja lecę dalej. Zerkajcie na ten bydlęcy wielki plac. Wow. No tu wyceniam go na dwie dyszki co najmniej. Mam teraz dwadzieścia pięć złotych, a więc co? Myślę, że będzie na bogato. Lecimy to sprawdzić. Niezły sygnał, co? Zobaczcie, to było dosyć głęboko. Coś aluminiowego. dwadzieścia pięć procent placu za mną wpada zaledwie dwa z groszami, ale mam nadzieję, że się zaraz rozkręcimy. Coś czuję, że się mocno przeliczę co do tego placu zabaw. Na razie taka zębatka dziwaczna. Jako że nadzieja umiera ostatnia, słuchajcie, zbliżam się do najciekawszego miejsca na tym placu moim zdaniem i już targam złotówkę, ale ostrzę sobie zęby na więcej. Jest kolejna złotówka. Dochodzi nam i trzecia złotówka z tego samego miejsca. I mamy też informację, że będzie dobrze. No ja w to wierzę. No już jest dobrze, mamy trzydzieści złotych jak do tej pory. Z pięciu placów zabaw. Grubo przeszacowałem ten plac, ale i tak jestem zadowolony. Jakieś trzydzieści dwa złote wpadły razem jak do tej pory. Tym razem trafiamy niewielki placyk. Taki tam ciasny, ale własny. Zobaczymy, czy tu coś wpadnie. Na razie mamy trzydzieści dwa złote.
O, nawet na wierzchu widzę. pięć groszy. Spośród dziwnych przedmiotów wyłuskałem złotóweczkę. A więc trzydzieści trzy na koncie. W ten sposób mamy już trzydzieści siedem złotych. Bezpiecznik. Śruby, nie śruby. Takie kółeczko. Nie jest to kolczyk, bo nigdzie nie ma, wiecie, wczepu. Tak czy siak, ja się bawię świetnie, bo ktoś tu mówił, że na placach zabaw nie da się bawić. A jak możecie mówić, że to nie jest świetna zabawa? <laughs> Patrzcie, pięć z groszami, a więc mam już czterdzieści dwa złote. Ktoś tu chyba nawet namiot rozbijał na placu. Widzicie, parę dziurek wykopałem i cztery dyszki. Pośród groszaków widnieje jakiś taki, zobaczcie, kwiatek z kamlotami. Mówią, że pieniądze leżą na ulicy. No one leżą i to parę lat, jak widać po tej patynie. czterdzieści trzy, czterdzieści cztery złote już mam. Jest za siedem ósma. A więc co, w niecałe trzy godziny ustrugałem przeszło czterdzieści pięć złotych. Całkiem przyjemnie. No dobra, ten plac zaczynamy z kwotą czterdziestu pięciu złotych, a zobaczymy, z jaką zakończymy. Ten plac na razie bez rewelacji, same groszaki i takie tam papudraki. Na każdym placu wychodzi pełno tych oczek, no i dobrze. Dwa złote i takie złote serduszko. Oczywiście koloru złotego. Kachna Kaśka ostatnio narzekała, że same kulki wychodzą na polu. Wbijaj na plac zabaw, tu będą same monety. <laughs> Przed chwilą przychodziła taka pani i mówi do mnie: o, tu pieniędzy to nie ma. No faktycznie, tu pieniędzy to nie ma. Dopiero czterdzieści sześć złotych znalazłem jakieś. Dokoptowałem trochę groszaków z placu, gdzie pieniędzy nie ma i znikam. A więc powiedzmy, że mamy czterdzieści sześć złotych. Taki fikuśny placyk zabaw widzę. Spójrzmy, ile tutaj nam dojdzie. Tam w tle pan strasznie szarpnął psa, nawyzywał go od kundli. No powiem wam, że okropnie to wyglądało. Jakiś bardzo niewyżyty starszy pan. Niektórzy nie powinni mieć zwierząt. Patrzcie, jak go tam szarpie. Nie wiem, czy wy to widzieliście. No powiedzmy, że mam jakieś czterdzieści osiem złotych, a więc dochodzę do pięćdziesięciu złotych. Jest za siedemnaście dziewiąta, a ja w końcu doszedłem do pięćdziesięciu złotych, a nawet je przekroczyłem. Było złote serduszko, jest też złota gwiazda. Urwała się temu misiu. Pada kolejne dziewięćdziesiąt groszy. A tu zauważyłem takie, zobaczcie, ślady. Chyba jakaś kura na etacie zostawiła je w piachu. If you know what I mean. No i na koniec taki akcent. Pijąca młodzież zostawiła puszkę. Tu piesiurki sobie biegają, a ja przytulam przeszło dwa złote kolejne. Schodziłem właśnie z placu z urobkiem dwudziestu groszy, ale patrzę, zobaczcie, na trawie.
Leży złotówka, dziesięć groszy i dwadzieścia groszy. <laughs> Ja tu po placach chodzę, a tu gołym okiem leżą monety. I to będzie chyba dzisiaj ostatni plac. Już mi się nie chce i patrzcie, z samego daleka uśmiecha się do mnie dziesięć groszy. Bez kopania. Groszaki, śruba i taki pierścioneczek dziecięcy. Ja takie pierścionki nazywam pierdzionki, gdyż pierdzą. Właściwie pan, bo po tylu kapslach, co widzę, ile kapsli leży od, od piwa po wódce i tego, to, to chyba ci dorośli gubią, nie? Także już przeszło pięć złotych dorzucam. No i na same odchodne, jak już wychodziłem z placu, trafiłem takiego ścigacza z filmu Autka. No patrzcie, czegoś takiego to ja dawno nie widziałem. Piękna sprawa, co? Do czerpania wody. Niestety nie działa. Myślałem, że trochę podpompuję sobie i łapy umyję. Fajna sprawa.